O! Giń, kocie. Nice. Stalowa buława, złoto, ćwiekowane zbroje, jakieś buciaki. Gdzie oni są? Tam ten frajer na mnie. O nie. O ty szmato. O! Co się stało? Łuk myśliwski. Złoto mi jest potrzebne i strzały. W ogóle, co mi jest? O ty chuju. Oh yeah. Wali we mnie jakimś tym czarem mroźnym. Co za frajer. Klejnot duszy, wytrych, trzewiki. O ty jebańcze. Fuck, sami magowie. O kurwa. Czekajcie. A, tab, tab. Come on. Ale mi życia zeżarli. Eee, mikstury. O kurwa, nie mam nic dobrego na... No to mam przejebane. Ehehe. Pomniejszego uzdrowienia to mi dużo nie da.
Myślisz, że masz jakieś szanse?
Szybko magia, muszę się uleczyć. I to, i to szybko. Leczenie. Okej, to przessało pałę. Ale mnie dojebali, uch. Gdzie ja miałem save'a? Po wyjściu, co? Oh well. Dobra, to cóż, idziemy tam jeszcze raz. Tym razem muszę jakoś porządnie ich rozpierdaczyć. Nie wiem, czego to była wina, że tak przyssałem. Pewnie tego, że podobno jeden z was mi napisał, że moja klasa postaci ma strasznie małą odporność na magię. Mam wpis do manę, ale jestem mało odporny na manę, którą w moją stronę kierują. Taki minusik. No ale oni też byli, kurwa, całkiem silni, no nie czarujmy się. Mogę zawsze spróbować zostać w ogóle poza ich zakresem. Albo, patrzcie, mogę sobie jebnąć na przykład e, norski miecz tam, a tutaj jebnę sobie na przykład leczenie. I będę naraz ich napierdalał. No, będę się leczył jak pojebany. Ogień i leczenie, tak? Cały czas się będę leczył i napierdalał ogniem. Taki deal. Nie oznaczyłem sobie tych, tego miejsca, do którego idę, ale to chyba tam, tak? Diry. Mogę zajebać? Chyba mogę, ale po co? Ale po co?
Dual wielding, czary i magia. Fajnie. Dobra, czyli lewym przyciskiem się leczę, ok? A prawym ogniem nadupcam. Dobrze poszedłem? Dobrze poszedłem. Snajpiera, snajperka by się przydała tutaj. Drastycznie by zwiększyła moje szanse. Ogólnie to ja mam tutaj jakieś chyba... Magia, wszystkie. Co ja mam tutaj? Furia. To brzmi ciekawie. Nie wiem, jaki oni mają poziom. To jest taki minus. Mam zawsze mój krzyk. A, a, dobra, wiecie co? Ja zrobię tak. Podejdę tam. A jak już tutaj będę, to zrobię quick save'a. Udało się. Oni mnie zaczynają napierdalać. To teraz ja biorę magię. Wszystkie. Biorę moje wysokie urodzenie. Aktywuję to sobie.
Patrzcie no tylko! Ktoś tu chyba struga bohatera.
Kiepski moment na zgubienie drogi.
Ty płoń. Wow, zdupcaj ode mnie.
Mam cię dosyć!
Aha, już ci, już ci magowie chyba napierdalają, czy mi się zdaje. Zdupcaj ode mnie. Masz krzyk. Ach, nie mogę.
Sprawdźmy, co potrafisz.
Bandyto jebany. Zaraz tam ci magowie przyjdą tutaj. Podleczę się.
Na! Już nie żyjesz! Nie żyjesz!
Dobra, czekajcie. Trochę to źle sobie zrobiłem. E, magia. A może polecę na hardcore i dam sobie ogień po prostu do dwóch rąk. Wow, gdzie ten łucznik jest? Łucznik do mnie jakiś napierdala. Tylko gdzie on jest? Tu jest. Krytyczne efekty, suko. Giń od moich płomieni. Quick save'a mogę zrobić? Mogę, ale dziwne. Złoto, strzała, więcej mi niepotrzebne. Tutaj jeszcze ci magowie gdzieś byli. To już po tobie. Złoto, ametyst, wołowina i żelazne strzały. Gdzie są ci magowie? Przecież oni mnie tu napierdalali ostatnio. Aż miło. Pomidor. E, duży worek, kapusta. Dobra, teraz to ewidentnie lepiej rozegrałem niż poprzednio. Chyba że gdzieś tutaj się jeszcze kampią, tylko się schowali. Możliwe. Przeszukaj beczkę, nic. A, wziąłem siekierę, po co? Po co ja wziąłem siekierę? Może jednak nie będę koksił w ogóle w bronie jednoręczne, <laughs> bo kurde, ta magia tu jednak... Dual wielding to daje moc, daje moc, dual wielding czarów. Bam! Ale mam pomysł. Rozkmincie to. W jednej ręce płomienie, w drugiej iskry. Aaaa! Nice! Mam wyekwipowany mój krzyk. A...
Mam tutaj w ogóle krzyk? Nie wiem. Tak, gdzie jest mój żurnal? Śledzimy różne. Które to było? Porozmawiaj i to. Tak. Gdzie ten wskaźnik jest na mapce? No i oczywiście źle wybrałem. Nie chcę tam. Porozmawiaj i dołącz do buntu. God damn it. Odwiedź akademię, nie. Które to było? A zabij przywódcę bandytów. To tutaj będzie, dobra. I gdzie to? Pewnie muszę wejść do tego takiego mini dungeona. Quick save'ik. Jadymy, jadymy z kurwami. Jak to powiedział. Ej, ej, ej. Zaraz co znowu ten napęd rzucę. On tu zwiastuje jakieś złe rzeczy. Wow. Fuck. Pułapka, dobra, nie zauważyłem jej. Muszę się bardziej przyglądać ziemi. Wytrych, o jak miło. Kilofa tu już nie potrzebuję.
Nie trzeba było tu przyłazić.
Yeah! Nie miała szans. Spójrzmy prawdzie w oczy. Jest klucz. Żelazna zbroja, czyli jakiś syf. Grzyby! Znaczy muchomor bardziej. Stalowy miecz, kolejne grzyby. Beczki, których się nie da przeszukać niestety. Jest mikstura uzdrowienia, norski miód. Czemu by nie? Sidła na niedźwiedzia. Ja użyłem ich. A, szpan. Tutaj miałem klucz akurat.
Ten bachor nie jest mój. Może być każdego.
Poskradam się.
Złamanego Septima.
Tego mam zabić, co? Patrzcie, co ja zrobię. Pradawny norski łuk. Kurwa. I pradawna norska strzała.
Trzeba mieć ostry topór, żeby przeciąć cały ten tłuszcz.
Żwawo. Jak już to pokroimy,
Co to było?
Zrobiłem mu coś?
musimy się zająć kupcem w dole.
O! Wykryto mnie. O nie, straszne. Eee, dobra, wrócę do mojej magii. Płomienie i iskry, tak.
O, tylko na tyle cię stać?
Yeah. Co jest?
Nie dasz mi rady!
Ja mu nic nie robię? Nie, dobra, jest hasz bandytów. O kurwa.
Zwycięstwo jest twoje!
Manę mi odładował. Co jest? O ty suko. Czekaj. Magia. Eee, nie magia, przedmioty. Mikstury. Miałem tutaj miksturę many chyba, tak? Nie wiem. Nope. Nie ma, nie ma tu mikstury many. No to mam też trochę przejebane przy okazji. Ulubione. O, Orężtana. Gdzie mam jakąś tarczę?
Już? Mogę z tobą skończyć.
Zabiję cię! Dość!
Chodź tu, suko. Dobra, to było hardkorowe. Mana mi się skończyła, a ja na... O, kostur! Przywołuję chowańca. A wezmę sobie kostur, co mi szkodzi. Zabiję tego bandyta, jak on się poddawał. To było takie trochę głupie, ale trudno się mówi. Leczenie. Udleczę się trochę. Przyda mi się. Eee, okej, herszt zabity. Co masz przy sobie? Topór, złoto, tarcza, sztylet. Nic ciekawego ogólnie. Dobra, zabiłem go. On się tam poddawał, ale kurde nie miałem jak odpowiednio na to zareagować, bo mnie wszyscy napierdalali, tak więc no przykro mi. Całkiem sporo fajnych rzeczy. Nie chcę czytać, tylko to wezmę. Mikstura berserkera, pomniejszej magii, pomniejszej kondycji, ładnie, ładnie. Holy fuck, mamuta zajebali. Trąba mamuta, yeah! Zebrałem z niego trąbę. Lech! Kolejne trąby. Nie, to, to nie takie cenne jednak jest. Sztylet, Księga Czarów, transmutacja, raport, klęska pod Noid. Tego nie chce mi się czytać, naprawdę. Mikstura siły, mikstura wojownika, mikstura zdrowia, mikstura pomniejszego uzdrowienia, wina, mikstura siły, ruda. O, ruda to się kurwa przyda. Jakie fajne rzeczy tu znajduję. Nie, nie, nie chciałem brać kosza. E, tutaj była gdzieś ruda, widziałem. E, tutaj jedna, druga, trzecia. Jak w Falloutie. Mikstura obrońcy, siły, ile tutaj tego znajduję. Wina różne. Ale kufer. Holy shit. Myśliwski łuk drążenia, granat bez skazy, złoto, amulet, łuk. Czemu nie? Mam jeszcze udźwig, to co ja się będę. A magia. O. Czy ja miałem? Aha, czekajcie, ulubione. Leczenie. Nie, nie pochodnia, zdupcaj z pochodnią. Płomienie. Płomienie, leczenie. Płomienie, leczenie. Co się kurwa dzieje? Wyszedłem do Skyrim, tak? Chyba tak. Wow! Nie! O kurwa, to jest ich pułapka.
Zwierzęta tutaj spadają. Come on. Mieszek. Ja pierdolę, ale dziura. Pewnie też... Wow! Wszedłem na kolce, żartujecie sobie? What the fuck? No bez jaj, żebym ja jakieś obrażenia dostawał od wchodzenia na te kolce. A, to była pułapka, którą tutaj zostawili. A ja jej nie zauważyłem. Ten pechuje? Nie mogę nic z tym zrobić, jakoś tego rozwalić. Uuu. God damn you, bitches. Przeszukaj beczkę za to. Zielone jabłuszka. Ledwo co ważą, to sobie wezmę. Jak się tu sprintuje? Nie mogę sprintować w ogóle. Naciskam, shift jest pokazany jako sprint, a ja pod shiftem mam chód. W sensie idę po prostu wolniej, zamiast szybciej. Rzemieniowa tarcza, myślałem, że to pułapka. Nie, pułapkę już zdążyłem aktywować. E, quick save'ik, jakby coś tam się na, na zewnątrz pojawiło nagle. Ułożę się też wygodniej na mym krześle. Poprawię trochę mikrofon. O cholera, źle to zrobiłem. E, ale fail, nie nacisnąłem przycisku do końca, dlatego słyszeliście takie skrzeczenie związane z poprawianiem kształtu mikrofonu. Kawałek sera? Nie, dziękuję. Nie wygląda zbyt świeżo. Chyba że jest to ser pleśniowy, czego i tak nie lubię. Niezbyt. A, przeszukajmy jeszcze te ciała. Złoto, okej, jakieś strzały może. Złoto, o, drobny klejnot duszy zawsze się przyda. Mikstura. O, te, o, tarcza w powietrzu, no to ciekawe. Spoko. Czemu miałem przeszukaj bandytę, tam opcję do... Oh yeah! O fuck! Idziemy, gościu. O Chryste Panie, jak to wygląda. Chodź tu cię podnieść. Aaaa! Fucking check this out, man. Zrobimy ci pogrzeb. Dzielny wojowniku, tutaj zakończyłeś swój żywot. Żegnaj. A, ja, patrzcie, jego ciało płynie. Oh, come on. Jeszcze go podpaliłem. A ze mnie złol. Patrz, no autentycznie będzie płynął tą rzeką. Chodź, poprawię cię trochę. Płyń do przodu. Ale jajca. Dobre. Dobra, wracamy. Znaczy nie wracamy. Idziemy do naszego drugiego celu. Czyli co to było dokładnie? M. E,